Siemka. Tak więc nagrywam film, nie wiem, po zimie, rok, może będzie niedługo rok, jak już mam tą najtańszą instalację solarną, jaka istnieje. Troszeczkę więcej akumulatorów mi się nazbierało w międzyczasie od tirów, takie stare akumulatory, dwie sztuki, po 10 zł za sztukę w ogóle sobie wyrwałem. Tak więc mam kilka akumulatorów. No niestety jednak instalacja jest pod dachem, instalacja, może przesadzam nazywając to instalacją, i wygląda to w następujący sposób. Nie włącza się już wyświetlacz, ani no ogólnie nie zardzewiało to urządzenie. Muszę to wziąć do domu i sprawdzić. Jest szansa, że zostało to zalane wodą, bo dach, który tutaj mamy, to jest taka budka drewniana u nas na budowie i ona ma dach taki, no może tu kapać na przykład właśnie jak z takich szczelin. Ona jest z góry pokryta plandeką, ale to nic nie zmienia. No idźmy teraz, idźmy na dach i zobaczymy, co tam na dachu słychać. A więc jestem przy daszku i rzeczywiście z góry wygląda tak, jakby powierzchnia, więc no nie wiem, jest tam szansa, że gdzieś podciekało i rzeczywiście na ten kontroler kapało. Jednak tutaj panel wygląda dobrze. Zaraz postaram się to ruszyć. Ten kontroler, może on się włączy. Jeżeli nie, no trudno. Wypompowało nam dużo wody. Działało dość dobrze. Dom dzięki temu panelowi tak naprawdę, no może nie dzięki, ale przy pomocy stoi. No jeszcze nie jest otynkowany, zima tutaj dała się we znaki, ale fajnie, że właśnie woda, którą mamy w rowie, została przepompowana do takich beczek. No tutaj akurat jedna rozmarza. I mamy bardzo dużo wody. Tutaj widać. No i tak to funkcjonowało. Tak to funkcjonowało. Ciekawy jestem, czy uda się właśnie z tego jeszcze skorzystać. Widzę, że chłopaki tutaj zrobili jakiś taki mały, dziwny numer. To jest właśnie cała ta... A, jest odłączone. Jednak tu mogła być zwara. Mogła być zwara. Te kable prowadzą do tego kontrolera. Jeżeli tu była zwara, to mógł się ten kontroler uszkodzić. Rozkręciłem kontroler, wydaje się być sprawny, jednak akumulatory chyba siadły. No i sprawdzę to na następnym wideo. Dzięki.